O. Halo, halo, cześć, dzień dobry. Troszkę mi się kamera popsuła, ja już sobie poprawiam. Dzień dobry, witam serdecznie. Farming Simulator 2013.
Tak, mówię, pewno zaraz wyjebie.
Miło mi powitać. Jak jest, widzicie, jesteśmy razem z Sobonem
Dzień dobry.
i z Krzychem, który gra w CS.
Dobry.
No, tak jak widzicie, dobry dzień dzisiaj mamy, więc gramy sobie.
Kto ma, ten ma.
No, niektórym się zaczął źle dzień, jak rozumiecie, nasz Krzychu ze Śląską grą z Ruskami, no nie?
CSK.
W CSK, tak, dokładnie. Ja widzicie, jestem przygotowany z obsypniczkiem Brometa i jadę naszym Władysławem obsypywać.
Czekaj, no bo mnie tu sieczka leci.
To może ja chyba będę musiał ci podejść tam, wiesz, bo nie wiem, czy mi się tak nie wydaje.
To spróbuj.
Że administrator.
Czemu mnie stół do rzepaku nie zniknął?
Bo masz. Ja podjadę tylko pod ziemniaki i ten. No. Krzychu, pulda się to, myszko.
No bo...
No ciężko jest, no ja wiem, że jest ciężko, ja rozumiem. Przez te primal matchmakingi, no to jest ciężko teraz.
Bo gościu... Szkoda szczępić ryja, kurwa.
Tak, gadać, gadać. Czemu?
Dwa, czekaj. Będzie miał wagację?
Ja?
Znaczy on będzie miał. I co się teraz sypie?
Tu, sieczka umie. Czekaj, spróbuję jechać.
Teraz ty musisz chyba zdjąć, wiesz? No jest.
Umie zdjęte.
No. O, sieczka dalej. Nie, musisz jeszcze raz tu podejść i ten.
Złożyć i ściągnąć.
Znaczy złóż u siebie.
Umie złożono.
No kurwa.
Rozłożyłem.
Haksy, haksy, haksy. Wszędzie haksy.
Czekaj. Kijowy w głowie, co się tu dzieje. Się dzieje temu. Zgasi.
Ej, a słyszałeś, zmienili... Ej, sika jeszcze zajebał. Zmienili ten dźwięk z Maka siódemki.
Ze wszystkiego zmienili ci dźwięk teraz.
Ja jakoś i nie słyszałem, żeby była różnica.
MP, M9. Słyszałeś jak ten? Posłuchaj sobie, jak smok wybucha.
No, wybucha, to sobie go rzucę pod nogi.
Rzucę smoka pod nogi i posłuchaj, jak on robi.
O, cio, cio.
On syczy ci.
No, faktycznie.
Spróbuj.
<laughs>
No. Czekaj. Podjadę.
AWP on ramp A.
A nie wiem, dlaczego ty masz cały czas stół. O.
O! O!
Zobacz, czy ty możesz jechać. Ciekawe, dlaczego ty stół masz. Czekaj, może ja mogę... Czekaj, stój, stój, stój! No nie. Nie mogę ci, kurna, zdjąć tego.
A to trudno.
Faktycznie.
A?
Dobra.
Ło! Ło, gdzie w traktor przydupcyłem, ale poleciał.
Tam już tyle się zetnie z tym, no.
Tak.
Ale ładnie trzech zadupiłem już.
No mówię, no to.
4! Jeszcze jeden, proszę, proszę. Give me that bitch, bitch, bitch. I wanna fuck, fuck, fuck you.
In your ass, ass, ass so much.
Kajzieś jest. Ida po ciebie. Ida po ciebie.
No, ja czekaj, bo nie Władysław zaraz się paliwo skończy w Władysławie. O ma.
O, jakiś memory 5.
Ty, a jak tam w Bizonie? A, 84 litry.
No ja jak widzicie będę Władysławem obsypywał se pyrki nasze, żeby się...
Jest! Nie! Zabił mi! No ty kurwo jedna.
Uuu, Krzysiu, nie stresuj się.
Ale było tak blisko, no.
No ja obsypuję sobie pyrki. Ja widzicie, czekajcie, ja w ogóle to się włącza? Nie, nie włącza się. Gdzie, jak to działa? To pierwszy raz to obsypuję, no nie?
To ustrojstwo?
O, nie, raz obsypywałem u tego, u Kuna Alloka chyba. Obsypywałem kiedyś. Gdzieś na tym starych odcinkach. Ej, nie mogę pod górę podjechać, no nie? Bo
To jest nasza pierwsza ugrana runda.
Władek na... I kiedy ty czterech zrobiłeś?
No.
Władek chce pod górę, nie daje rady, no nie? Nie może podjechać pod górę.
Powiem ci, Bizon idzie.
No a Władek sobie nie daje rady pod górę.
Proszę mnie tu nie pisać teraz.
Turururu. Pewna dziewczyna pisze.
Przyspieszyłem trochę go. Powinno działać.
No na asą. O, system asysta. Dawać ich tu.
No trochę się ojeżdżę z tymi, kurde, obsypywaniem. No tylko po dwa rządki.
Ale gościu właśnie zginął. W mojej broni.
Tego się Dobrze. Cieszę się, jestem się dumny, Krzysiu.
Ja też.
Jesteś się dumny?
Tak. Jak nigdy.
Wygrałeś talon.
A kurwę i balon.
Na kurwę i balon. No nie...
O, no, wiemy już. Na te spawnie. Kurwa, to są właśnie typowe ruskie chuje, nie? Na te spawnie.
To jest Paweł.
Ej, no kuźwa, to nie działa mi.
Headshot.
Ja pizgam.
Ale to jest ładny widok z góry.
No z góry ta.
Abyś to teraz mógł taką miniaturkę pierdolnąć.
W ogóle ten oficjalny dodatek 2 do Farminga jest za 3 dyszki.
Wiem, Johnny mi już gadał.
Wie.
Media Expert na przykład.
Tak, i w tym Wempiku też.
W Empiku też jest.
Bo byłem dzisiaj w Media Expert, sobie zobaczyć za mikrofonami.
Już jeden Media Expert chciał kupić mikrofon.
To co ode mnie chcesz ty?
<laughs> No tylko mówię. Tylko potwierdzam info.
Może jutro będzie, jo? Może. Wszystko zależy od Media Expertu.
Za rok, może dwa.
Kiedy wyślą.
Schodami na szczyt. Tak, dokładnie. Tak samo on się bawi. Kupuję mikrofon od 2 tygodni, no nie?
No co za...
To jest.
Muszę kurde podjeżdżać lekko pod górkę, bo nie mój traktor na jedynce nie wjeżdża pod górę, no to jest dobre. Gdzie na jedynce powinien z lekką ręką podjeżdżać, co no nie?
No.
Muszę mu spamować W. No, bo inaczej się nie da.
Up on B. Teraz już trzech ładnie zabiłem.
I najgorsze, że ten.
Że nie mam haksów.
No dokładnie. Najgorsze, że nie działa mi tutaj kurno ten. S-limiter, no nie?
A sąsiadowi pszenica kosimy?
Nie, nie kosimy.
To nie.
Sąsiad nie zapłacił. Za ostatnie goszczenie, tak więc jemu nie ten.
O.
Tak, no kochani, ja wiem, że może wam się wydaje, że tu nic się nie robi w tej ziemi, ale ona naprawdę się tu robi. Nie to, że tu się nie robiło, tylko po prostu to już było wcześniej obsypywane, no i dlatego nie zmienia się tekstura. Tak to by się zmieniała tekstura, że jest jakby lepiej są zrobione, no nie?
Widzę cię tam.
Ale to wiecie, rozumiem to. My to robimy tutaj, tak staramy się urealnić troszeczkę te rozgrywki.
Ło!
Bardzo. Widzę cię tam, jak tam się smyczysz do góry.
No i... No, ale zobacz, a potem nagle dostanę takiego powera takiego, no nie? Tylko w pizdę. Naprawdę.
Okej.
Nagle dostajesz takiego powera, gdzie jedziesz, kurde, 10 na godzinę, no nie?
Wiesz co teraz się wydarzyło? Kupiłem se awkę.
Nie.
No. Przegrana runda od razu jest.
Tak, tak. Zaraszują cię i ty nie strzelisz nic.
Nie no i teraz na eko będą biegli raczej.
No masz, ten się w Johnny'ego dopasowuje.
Tak, tak, dokładnie.
No.
Drugi Johnny nam się rodzi.
No come on!
Ej, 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 wypraszam sobie, tak?
Dobra, widzę, że już pierdol na A dostajemy.
Krzychu, pamiętaj, miej założenie, gdzie chcesz się wychylić.
Kij z tym, że dalej jest ta przystawka na tym headerze, nie?
Jakiś ty tam. Amerykańsko ty możesz.
Pewno mogę.
Nie wszyscy kibicujemy Polsce. Dokładnie, nagrywamy to w dniu meczu Polska-Niemcy.
O, jo, dzisiaj mecz.
Jeszcze nie przed meczem, tylko... Znaczy no przed meczem.
Przed meczem, ty.
Przed meczem mecz będzie o 21, a my nagrywamy to o godzinie 10. Znaczy żartuję, no później. Nie tak wcześnie.
O godzinie 12:46.
Dokładnie, i 24.
O kuźwa, omiłak mi się wkradnął. A dupa, pełny zbiornik.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Przepraszam, pełny zbiornik.
Podjechać panu tam?
A podjadę sobie.
No dobra, nie chcesz to nie.
Pan tam rób, to pan masz tam robić.
Kurwa nie.
Nie, ja robię.
Ręczny jest puszczony w Maseju, nie?
A raczej tak.
Jezu. Jedzie.
No i było dobrze, póki mnie nie zdjęli sawki. Ale poszedłem im na plecy, jednego zabiłem z 5-7, także kurwa. Jak ja lubię 5-7 grać, ostatnio same głowy, nie?
No z 5-7 też mi się gra dobrze.
Pyk, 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 pyk.
Wolę na przykład grać bardziej z 5-7 niż teraz z PT50, kiedyś z PT50 bardziej mi się lepiej mi się grało, no nie?
Tak, jedyny.
Ty no, co za Masej.
Taka sytuacja.
Do tyłu mi jedzie.
Bo ręczny ma. Znaczy ręcznego nie ma, musi ręczny zmienić.
O, dobra.
Wow! Ale on A. Ale dostałem głowę, kurwa, z awki. 443 obrażenia w jednym.
Musiałeś na przestrzał stanąć na rampie pewnie.
No.
No, bo tam masz taką górkę przed rampą, jak na nią wejdziesz, to widać ci całą głowę.
Nie, ja byłem tak, że byłem przy samej rampie.
Jak stoisz na przestrzał.
I po prostu wychyliłem na nich, a tam trzech i jeden był z awką.
Aha, to chyba to. O ma.
I dostałem w pierdol.
Wyrażaj się, młody człowieku.
No, ale on przynajmniej nie pizga widzów, jak tu niektórzy tutaj.
No właśnie.
Lalice nie umiała przypomnieć kto to, nie?
No, stało się, ale my oczywiście bardzo przepraszamy, no.
Nice.
Samon no, trochę zachował swoją desubordynację. Niestety.
To bo nie umie się zachować w towarzystwie po prostu i...
Dokładnie, został pierdolony przez moją osobę, znaczy, opieprzony.
<laughs>
No, no.
I chciałem powiedzieć, że więcej taka sytuacja się nie powtórzy tutaj, dokładnie, potwierdzam.
Więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie szczerze żałuję i pragnę się poprawić.
Tak, jak ktoś pisze do mnie na Steamie.
Takie są założenia.
Jak ktoś pisze do mnie na Steamie, no nie?
Pewno masywny.
To brzmi jak plan.
Pewnie masywnie, dokładnie.
No, albo ciucik. Gramy.
Ci na pewno nie pisze, że graby.
No
On ma żal, bo kosy nie ma.
Coś chyba za szybko mi poszło, bo jakoś chyba, że ominął kilka tych rządków. Właściwie chyba rachubę zgubiłem. I jak na początku jeszcze robiłem, to jeszcze spoko było, no nie?
Oj tam.
A teraz gdzieś...
No byś wiedział, jak jechać.
Tak, bo teraz gdzieś mi się rachuba już pomyliła.
gościu z ławki trafił mu innemu w kostkę.
Tak.
Kostkę?
To
Ja! Nie wierzę.
ja też nie wierzę, bo mój Władek nie chce rozumiesz, on pod górę nie może wjechać. Władysław, no co ty robisz? Władek, ty policjancie, ty.
<laughs>
Władek, nie daruję ci tej nocy.
Bożko. Nie wiem, bo ciucik.
Ty ci, jak mogłaś zrobić to mi?
Jak mogłaś zrobić to mi?
Abdul tak bardzo cię kocha, już kupiłem bilet do Szczytna, by zobaczył... Nie, już nie pamiętam chyba.
Teraz już się gdzieś śpiewa popka. Już nie jest naszym hymnem, kiedy jedziemy do klubu.
A Popek był wczoraj czy tam 2 dni temu w Katowicach. Na trzech stawach.
Ej, kuźwa, ale jaja! Ten Władek nasz to już się kończy silnik mu.
Zrobimy kapa, Krzychu przyjedzie i zrobi kapa.
Kuźwa, chłopie, to trzeba kapitalkę zrobić.
A nie, no za tydzień mechanika ściągniemy.
Ta, znowu homunculus przyjedzie.
A nie homunkulu.
Normalnie to są jakieś jaja, no nie mogłem... Przez drogę asfaltową nie mogłem podjechać, bo mi się koła kręciły z tyłu, no nie?
No.
Mhm.
To się za tydzień ściągnie mechanika i po sprawie.
Żebyś karwa wiedział. Żebyś karwa wiedział. Tak, a jak widzicie, my tu obsypujemy te ziemniaki. W następnym odcinku będziemy już, ja będę talerzował, bo niestety, ale przechodzimy już do uprawy. Ja muszę to rzepaczysko, bo po rzepaku będziemy sadzić dużo więcej ziemniaków w przyszłym roku, taki plan jest.
Uuu, to będzie przyszły rok?
Tak, lecimy w bimbrownię.
Uuu.
Chciałem powiedzieć, będziemy bimber ziemniaka robić, dokładnie.
Bimber kartofla.
I no, jak wiecie, no potrzebujemy wtedy więcej. No i zmienimy troszeczkę sprzęt nasz prawdopodobnie.
Uuu, w coś większego pójdzie?
Oh yeah.
No prawdopodobnie tak myślę, że na jakiegoś tam może MTZ-cika, może jakiegoś ten, no możecie wysłać propozycję, jaki do tego sezonu by pasował jakiś ciągniczek w komentarzach, tak więc polecam.
Może jakiś Ursusik taki z cięższej serii?
Traktor. Traktor.
Nie no może... No może no Ursusika bym nie chciał, rozumiesz?
No to coś większego.
No ale co coś większego by się przydało, tylko nie wypierdzielcie mi z jakimś pronarem albo coś takiego.
Uuu, to już by była burżuazja.
Nie aż tak, pamiętajcie, do stówki maksymalnie. No to takie starsze coś, żeby to tak przypominało polską wieś, no nie, no z pronarem ja tym nie będę jeździł, no to trochę słabo to wynika.
Czemu?
Z pronarem? Baśka, no co ty to?
Ja nie wybaczę ci, jak mogłaś zrobić to z nim. Na Abdula, co za lipa.
Abdul, tak, bardzo cię kocham.
Nie wierzę. O.
Ja te... Ty... Ło! Ale bym słupa przygrzmocił. Pieruna, złamałby się.
Jak to kiedyś mi powiedzieli na Małopolsce, gdy jechał ja ciągnikiem, znaczy z lawetą. No w słupa nie wypierdal.
No, a prawie bym to zrobił. Tak, prawie bym to uczynił.
No ja żech przechodził na żyletki, ale...
Nie! Nie.
Tak, tak.
Ty, to chyba tu był Johnny, bo lusterka w bizonie podpierd...
Wiedział typa, że zmienia, że jest, a typ se nagle zmienił broń, jeszcze tam reloada sobie jedno. To go zabili.
Ale dobre jest to, że teraz 7, tak jakby ostatnie 7% twoich naboi, no nie?
No.
Inny dźwięk ma.
I słyszysz, kiedy ci się kończą naboje, to jest dobre, bo jak na przykład ja full auto wyprowadzam, znaczy, bo no może ja trochę inaczej gram niż ty.
No. Ja jedyne co wyprowadzam psa na dwór, ale...
No, ja jak wyprowadzam full auto w Counter Strike'u, to rozumita, mi jest łatwiej wtedy skontrolować to, albo wyrzucić broń i zmienić na inną szybko, tak?
Tak, tak. Tu, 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 tu.
Władek zagas mi.
Nie, gin, gin! Jest, zginął. Kurwa.
Co się mu stało?
Czekajcie, ja muszę sobie, 55 muszę dokończyć to orać, bo to...
No.
Będę talerzówkę podpinał.
No to za tydzień trzeba do Władka mechanika ściągnąć, no bo co zrobić?
No tak, kapitalkę trzeba mu zrobić, no przecież on już silnika nie ma tam.
Do mnie na kanał Godocie.
Co?
Co?
Do mnie na kanał Godocie, to wam to naprawię.
A, do mnie na kanał go dacie, a ja nie strzeliłem, o co chodzi, no nie?
No.
<laughs>
Tylko przez trzeci odcinek ja już oram to pole, no nie?
Też to możemy się zmienić, no.
Nie no. Dobrze ci tam idzie, to żniwuj.
Jedni wolą spać.
Wyśmienicie mi tu idzie.
Ej, nie grać po... A inni grać, a inni chlać po parkach, a my lubimy grać po nocach w Counter Strike.
Prowadzi full auto śmierci, ale 6-9 po stronie CT. Jestem trzeci.
Musi.
I mam egzekwo w sumie, bo to jest punkt ma to 27.
Tak.
A słyszeliście, że mają co ma dojść w farmingu 17?
Polska gola. Ja wiem.
Tak, zmiana płci.
To ja.
Soda chlewna.
Trzoda chlewna, tak.
Słonecznik.
Rzodkiew, oleista,
Żytkiewka.
I radio!
soja i radio!
No właśnie, radio.
I będziemy słuchać Radio Station, pararara.
Będziemy wrzucać sety od Luftiego i będzie...
A widzieliście ten? A widzieliście, co Bohun dodał? Tą przeróbkę ten, GTA 5 ten, na farminga i tego fakera jedzie gościu ciągnika, ten fakera mu pokazuje.
No, od GTA. Widziałem.
Dobre, fajne to było, to było fajne akurat. To się udało akurat w tym momencie.
Spodobało mi się. Powiem tak, nawet śmiechłem.
No, a to jest nawet śmiechłem. Ja jestem po 3 godzinach snu i ja żyję.
Wow.
Bo ja poszedłem spać gdzieś po pierwszej, bo myślałem, że Copa America jest. I Copa America obejrzę.
Nie, właśnie dzisiaj.
Dzisiaj kuźwa nie było akurat, no. No i... A musiałem o czwartej wstać. Bo na piątą do roboty.
O nie.
Ale wstałeś.
Ale wstałem, no.
Ja dopiero we wtorek idę w środę i potem sobota, niedziela. Ty.
Teraz jeszcze jutro idę, muszę poustawiać wszystkie te maszyny jak były i prawdopodobnie finito.
I dziękujemy panu za współpracę.
Na razie. No i prawdopodobnie dziękuję panu za współpracę. Król zrobił swoje, król może odejść.
<laughs>
A, po 2 tygodniach pracy
No tak, no to było tylko, wiesz. Miałem zrobić to, co miałem zrobić, no nie jakby coś więcej, to wiesz.
To będzie telefon.
To jest telefon tutaj.
będzie Memory 5.
Tak, jak to mówi się, ja swoje zadanie wykonałem.
Ciebie rób jak u siebie, a u kogoś na odbier.
Nie, no ja to pamiętam w miarę dobrze, no nie. Ale no wiesz, no, ja sobie powiedziałem tak, że jeśli nie uda mi się znaleźć takiej porządnej roboty w jakiejś tam, wiesz, lepszej firmie, no nie?
No.
To no mimo wszystko, ale będę musiał kurna jednak chyba pójść do tego Leclerca i w Leclercu pracować, no. To troszkę mi się to nie uśmiecha, no ale...
Oj tam.
Żadna praca nie hańbi. Ważne, że pieniądze były.
Czy się stoi, czy się leży. 2000 się należy.
Tak.
Chciałabyś.
Tak byś chciała... Ej, koło mi się nie kręci, no nie?
<laughs>
No serio.
Co za idiota. O, o, o. Kurwa, zabij go. Jaka pizda.
Ej, tu belka leży jedna sobą.
Gdzie?
Ej, ty żeś te belki zbierał tu.
Ja zbiorek nie zbierał, ty.
No to jedna belka leży. Na tym polu u sąsiada. Dobra, wzięliśmy w dzierżawę.
Dobra, muszę jechać. Odjeźdź przyczepy.
No kurwa.
Przyczepa, nie przyczepy.
No jak to możemy ci przyczepy, możemy ci tam podpiąć ten. Wóz mogę ci podpiąć.
A tam.
Dobra, SG gramy, ofensywna.
O, Krzychu, jego ulubiona broń.
Raczej SSG, sorry, scouting.
I tak zaraz będzie koniec odcinka, to wiesz.
A, nie, scout.
A SG to dawno nie grałem, kurde. Nawet zapomniałem, jak się gra.
No ja też nie grałem tą bronią.
Tu trzeba realnie jechać po drodze. Nie przez pola.
Tylko nie, jeszcze muszę tu opierdziulić. A przecież, jak jest ten... Jak to się nazywa? Jak jest... Jak masz, kurde, żniwa, to przecież przez pola zapierdzielasz często.
No ale to tak. No jak zależy, jak się chce.
Przynajmniej u mnie. Tak zapamiętam.
Mnie się bardziej tak po łąkach zapierdziela. Po łąkach, po polach to jest, no ale...
No. Nie, akurat dokończę to orać. I spoko.
Ja się chcę przejechać, tak? O kurde.
Ale gibie mnie tu.
<laughs> A nam kukurydza dojrzała.
O, skurwasyn.
No tak, ale nie mamy czym snać siec z tej kukurydzy.
Trzeba będzie zainwestować w przystawka. Albo w kiszonkę robimy.
Nie no, raczej kiszonkę. Ale to trzeba będzie wynająć od kogoś, kurde, tego. Jakąś maszynkę. O, ten dookoła pojechał pierun.
Nie, zakopałem się, no.
Czekaj, bo nie... Wydupcyłem w płot.
Ty, na file.
Tego, to się wytnie.
Tego nikt nie widział. A my lubimy grać po nocach w Counter Strike.
Trzeba potem z łopatą przyjść.
Dokładnie.
Zboże wrzucić.
Patrz, jaki skubany. Wiedział, że tam będzie. Miał na nim celownik, ale nie strzelił.
Mhm. Dlaczego?
Nie wiem, nie zdążył.
A nie mógł kurna zrobić ten z Free Fire'em wylecieć?
No, on szedł z nową. Idzie na shifcie, patrzy się, patrzy się w lewo, w lewo.
Mhm.
Jest? Jeb dostał banie.
Typowy ruski, no nie?
A ruskie jest?
Jest.
Typowy ruski. No i my, kochani, wam dziękujemy za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie, zostawcie pozytywną łapkę w górę.
Jop.
Pozytywny komentarz i w ogóle, no. Oby tak dalej. I pamiętajcie, wysłajcie propozycje, jakich ciągników możemy użyć w tym naszym wspaniałym, jedynym, niepowtarzalnym, jeszcze lepszym sezonie.
Sezonie.
Dokładnie tak. Dziękuję wam serdecznie. Hej, cześć, czołem. Łapka, cześć.
Pa, pa.